W dzisiejszym magazynie ratuszowym inwestycje w przedszkola, Dzień Zdrowia w OCK, Dzień Otwarty w Państwowej Straży Pożarnej, trzeci Jarmark Kasztelański, Orlik przy Szkole Podstawowej nr 9. Znów powód do radości dla dzieci, młodzieży i wszystkich miłośników aktywnego wypoczynku w naszym mieście. Kolejny kompleks sportowy typu Orlik jeszcze w tym roku powstanie przy Szkole Podstawowej nr 9. Składał się on będzie z boiska do piłki nożnej, boiska wielofunkcyjnego oraz zaplecza. Przygotowany zostanie również parking oraz część ogrodzenia od Alei Tysiąclecia.
Bardzo się cieszę, że koło naszej szkoły powstanie kompleks boisk Orlik. Uważam, że ta decyzja władz samorządowych jest bardzo mądra. Ona będzie służyła rozwijaniu zdolności dzieci. Będzie na pewno podnosiła warunki pracy.
Orlik pozwoli nam i na rozszerzenie oferty wychowania fizycznego o piłkę ręczną. Będziemy mieli boisko do koszykówki, porządne boisko do piłki nożnej. To ma wielkie znaczenie dla naszych dzieci.
Na pewno boiska będą tętniły do wieczora życiem. Obecnie radio, telewizja, internet zagospodarowały wolny czas dzieci. Myślę, że boiska będą wspaniałą alternatywą spędzenia wolnego czasu, a przede wszystkim rozwijania zdolności dzieci. Myślę też, że będą wpływały na zacieśnianie więzi rodzinnych.
Nasza szkoła właśnie została wyróżniona i zostanie obok niej wybudowane boisko Orlik. Jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego powodu, ponieważ wielu uczniów może na tym dużo zyskać.
Bo w naszej szkole jest bardzo dużo uczniów uzdolnionych i możemy rozwijać swoje talenty na boisku.
Podczas WF-u można będzie wychodzić, zagrać w piłkę. Myślę, że szczególnie cieszą się z tego chłopcy.
No, będzie na pewno lepsze niż to, które teraz mamy, to betonowe.
Będzie ta trawa, będzie na pewno wygodniej się grało i bezpieczniej.
Będzie tam plac zabaw, będzie można pograć w siatkówkę. Przyniesie bardzo wielką korzyść dzieciom.
No, bo będzie można grać popołudniami, bo jest oświetlenie. Na boisku będzie trawa, jak już mówiono. Piłka nie będzie wylatywać. No i będzie się lepiej grało niż na starym.
Rodzice są szczęśliwi, że dzieci będą mogły chodzić do naprawdę pięknie kolorowej szkole. Mogę powiedzieć, że w środku jest już naprawdę pięknie. Teraz pojawi się coś ciekawego z zewnątrz.
Wszyscy rodzice cieszymy się z modernizacji otoczenia wokół szkoły.
Z uwagi na to, że polepszy to bezpieczeństwo dla naszych dzieci. I należy jeszcze dodać, że nowo budowany Orlik będzie służył nie tylko dzieciom uczęszczającym do tej szkoły, ale też dzieciom mieszkającym w okolicznych osiedlach. Każdy będzie mógł przyjść, pograć w piłkę, kiedy tylko będzie chciał.
Ta inwestycja, tak bardzo ciesząca najmłodszych i tych nieco starszych sportowców, możliwa jest dzięki dofinansowaniu w kwocie 250 tysięcy złotych z budżetu województwa małopolskiego. O kolejne dofinansowanie w wysokości 333 tysięcy złotych miasto wystąpiło do Ministerstwa Sportu i Turystyki po rekomendacji Zarządu Województwa Małopolskiego. Całość inwestycji ma kosztować ponad 1 400 000 złotych. Pozostałą kwotę miasto zabezpieczyło w swoim budżecie. Projekt techniczny kompleksu sportowego jest już przygotowany, inwestycja ruszy w drugiej połowie roku.
Powstanie tutaj nowy orlik, będzie też realizowane nowe ogrodzenie. Orliki w Oświęcimiu świetnie się przyjęły, to będzie już kolejny orlik. Ten będzie kosztował 1,5 miliona złotych i mam nadzieję, że będzie służył zarówno dzieciom, jak i dorosłym. Właśnie tutaj osiedlu S-Centrum, osiedlu Budowlanych czy osiedlu Chemików. Także cieszę się bardzo z tego, że to jest kolejna dobra inicjatywa, która będzie służyła mieszkańcom Oświęcimia.
6 maja w Oświęcimskim Centrum Kultury był Dniem Zdrowia. Od rana wykonać można było m.in. badania poziomu cukru, ciśnienia, EKG oraz uzyskać porady od specjalistów. W specjalnym osteobusie 250 osób zostało przebadanych w kierunku osteoporozy. Ta prozdrowotna akcja była także szansą do pomocy i podratowania życia innym. Fundacja Przeciwko Leukemii prowadziła rejestrację do Światowego Rejestru Potencjalnych Dawców Szpiku.
Staramy się zachęcić osoby, aby zarejestrowały się jako potencjalni dawcy szpiku kostnego. Wraz z Tomkiem Chruślińskim, Iwoną Kremiec jesteśmy przedstawicielami Fundacji Przeciwko Leukemii i zachęcamy właśnie, żeby jak najwięcej osób rejestrowało się jako potencjalni dawcy.
Ciekawym i ważnym elementem Dnia Zdrowia były również pokazy ratownicze, które wraz ze szkoleniem dla osób zainteresowanych zorganizowane były przez Grupę Medyczną Jednostki Operacyjno-Technicznej Straży Pożarnej oraz Policealne Studium Medyczne. Na Dzień Zdrowia zapraszały Akademia Zdrowia, Fundacja Przeciw Leukemii, Oświęcimskie Centrum Kultury oraz Miasto Oświęcim.
Chcieliśmy tutaj przedstawić nowy trend taki w dziedzinie fitness, gdyż zajmujemy się właśnie promowaniem takiego zdrowia tutaj w Oświęcimiu, jeśli chodzi o siłownię i różne zajęcia fitness, także również rehabilitację.
Dlatego Dzień Zdrowia no jest to wspaniała impreza, wspaniała rzecz, żeby mogli mieszkańcy Oświęcimia uczestniczyć w tych dniach zdrowia, gdzie oferowany jest szereg, gdzie mają możliwość przeprowadzenia szeregu badań, darmowych badań, a zarazem no ja też jestem po kłopotach zdrowotnych, dlatego się zaangażowałem.
Oświęcimskie Centrum Kultury jest takim miejscem centralnym. Niejednokrotnie osoby wychodzą na spacer i myślę, że jest jak najbardziej trafnym miejscem do przeprowadzenia takiej akcji.
Podczas obfitującego w różnorodne atrakcje długiego weekendu Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej zapraszała na zwiedzanie nowej oświęcimskiej strażnicy. Była to niezwykła szansa, żeby od wewnątrz zobaczyć nowoczesny, oddany do użytku w zeszłym roku budynek znajdujący się przy oświęcimskiej obwodnicy oraz zapoznać się z praktyczną stroną służby w Straży Pożarnej. 6 maja prezentowany był różnorodny sprzęt gaśniczy, ale także ten do ratownictwa drogowego. Dzień otwarty cieszył się dużą popularnością, zwłaszcza wśród najmłodszych, być może przyszłych strażaków. Dzień otwarty oświęcimskich strażaków zorganizowany został z okazji obchodów dwudziestolecia Państwowej Straży Pożarnej oraz Dnia Strażaka.
Kochani, tu na tym zamku już się będzie dobrze działo.
Wyprodukowanych przez jednego mincerza monet.
Wszelkie czarownice, wszetecznice, hultaje są już przepędzeni.
W zależności od wielkości monety, jak powiedziałem, kruszcu, więcej.
Ale jeszcze będę czuwał nad tym, żeby ich znaleźć.
W majowy weekend na Wzgórzu Zamkowym odbył się trzeci już jarmark kasztelański. Tematem przewodnim tego spotkania z historią było powitanie księżniczki Bony Sforzy na oświęcimskim zamku, które zainscenizowane zostało przez grupę Teatru Tańca Dawnego Invencione.
To są stroje renesansowe, ponieważ graliśmy tutaj Colonna z orszaku Bony przybywającej do Krakowa, dlatego są to stroje włoskie. Panów ze strony witającej ubraliśmy w stroje polskie, typowe polskie stroje renesansowe.
Świętujemy dziś rocznicę szczęśliwego wydarzenia, jakim była podróż włoskiej księżniczki z rodu Sforców do Krakowa na zaślubiny z naszym królem Zygmuntem Starym.
Licznie zebrani mieszkańcy miasta mieli okazję do zapoznania się z dworskimi obyczajami, tańcami i ubiorami początku XVI wieku. Rekonstrukcje historyczne wprowadziły zwiedzających w historię Oświęcimia, miasta, które od XIII wieku posiadało prawo miecza, czyli prawo do wymierzania wyroków śmierci wykonywanych przez miejskiego kata. Na jarmark przybył kat Jurko z Nysy, który zaprezentował narzędzia tortur i egzekucji.
Tu ludzie mogą na żywo przekonać się, jak to faktycznie się działo. Troszeczkę poczują wspaniałej adrenaliny, a ja robię to wszystko z dozą takiego uśmiechu, bo inaczej na żywo, na poważnie, z taką grozą nie da rady. Gadaj! Ile mogę cię wałkować?
W scenerii oświęcimskiego zamku mincerz wybijał dla chętnych monetę z wizerunkiem królowej Bony, powroźnik wykonywał sznur, a drukarz prezentował swój warsztat pracy i wykonywał pamiątkowe dyplomy. Kram Szepczące Kruki zachęcał do kupna ozdób metalowych oraz elementów uzbrojenia rycerzy. Na kramie Jana znalazło się mnóstwo zabawek wykonanych z drewna, z gliny czy sztych z lnianego płótna. Nie zabrakło również glinianych i drewnianych naczyń oraz wianków wykonanych z ziół.
Super! Zrobiłyśmy właśnie maski I czekamy na dalsze atrakcje, posilimy się chlebem ze smalcem, jest super.
Ja akurat wnuczce pokazywałam wszystkie eksponaty, jak dawniej się żyło i myślę, że to jest warte strzału.
Przez cały czas trwania jarmarku dzieci mogły zabawiać się na warsztatach plastycznych, podczas których wykonywały maski oraz klejnoty z makaronu, a także mogły wziąć udział w zawodach w strzelaniu z łuku oraz konkursach rycerskich przygotowanych przez rycerzy z Bractwa Milites Illuminati.
Dla dorosłych też bardzo dużo jest zwiedzania i pokazy różne.
Trochę mały. <laughs> Myśleliśmy, że będzie więcej atrakcji.
No właśnie, mało miejsca, ale w sumie bardzo fajnie.
Uczestnicy jarmarku mieli również okazję zwiedzać wystawę historyczną Bona Regina z wizytą w Księstwie Oświęcimskim, historia i gospodarka miasta Oświęcimia w XVI wieku oraz zobaczyć XVI-wieczne starodruki pisane po łacinie i staropolszczyzną, które przypominają sławnych i znakomitych oświęcimian doby renesansu oraz pobyt Bony w naszym mieście.
To jak Bona się czuje tutaj w Oświęcimiu?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze przyjęta, ugoszczona i zadowolona.
Już tak szybko się nauczyła polskiego języka?
Myślę, że polska mowa jest tak urokliwa, że wchodzi w ucho bardzo muzycznym Włochom.
Kędy prochownie próżne, a pełne są brogi, tam gdzie piekarz po jeździe, doktor pieszo leci, gdzie na podsieniach starce się bawią i dzieci. Tam jest mądrość i pomyślność miasta. Wasze ręce.
Trzeci jarmark kasztelański zorganizowany był przez Oświęcimskie Muzeum Zamek pod honorowym patronatem prezydenta miasta Oświęcimia. Partnerami przedsięwzięcia byli Starostwo Powiatowe w Oświęcimiu, Oświęcimski Klub Starówka oraz Urząd Marszałkowski Województwa Małopolskiego. Imprezę wsparli finansowo Bank Spółdzielczy w Zatorze oraz producent domowych wyrobów wędliniarskich i garmażeryjnych Wyrobek. Place zabaw w czterech oświęcimskich przedszkolach 7, 14, 15 i 16 zostaną wkrótce doposażone. Na nowe urządzenia zabawowe miasto przeznaczyło ponad 200 tysięcy złotych. Dodatkowe środki na ten cel starają się też wygospodarować dyrektorki przedszkoli, organizując m.in. bale i spektakle.
Dzięki tym naszym rodzicom udało nam się właśnie takie bale zorganizować. Poza tym ci nasi rodzice szukają, poszukują wśród grona swoich znajomych, przyjaciół, różnych sponsorów, którzy właśnie zasilają nas drobnymi kwotami. Są to właśnie darowizny, jak również ten nasz 1% na organizację pożytku publicznego też właśnie zbieramy i to też zasila naszą kasę z przeznaczeniem na ten cel. Nasza placówka jest organizacyjnie przygotowana na 4 oddziały. My obsługujemy 5 oddziałów. Mamy salę gimnastyczną, która jest właśnie zaadaptowana na 5. oddział. Z racji właśnie stąd likwidacja sali gimnastycznej, zajęcia gimnastyczno-ruchowe odbywają się w salach, ale to jest nie tylko to, bo jest basen, jest lodowisko, są różne zajęcia inne.
Natomiast no, plac zabaw, on jest naszą salą gimnastyczną przez cały rok kalendarzowy. Jesienią, zimą, wiosną, latem. Oczywiście wyłączając dni niesprzyjające, typu jakieś takie bardzo niskie temperatury na zewnątrz, czy jakieś deszcze, ale dzieci są u nas hartowane, ruszają się. Chcemy je właśnie tym sposobem dobrze przygotować do podjęcia nauki w szkole. One muszą się ruszać, one muszą, spędzając tyle czasu w formie siedzącej podczas zajęć, potem w domu, muszą mieć takie źródło ujścia tej energii. Musi być coś, co je zainspiruje do ruchu, zachęci, że one chcą wyjść, wspinać się, wdrapywać. To musi być właśnie, no i oczywiście zgodne z wszelkimi standardami bezpieczeństwa, żeby było dla nich bezpieczne.
Dzisiaj jest piękny dzień. Uwielbiamy te nasze place zabaw. Bo można biegać i się można wyszalać. Można jeszcze zjeżdżać na zjeżdżalni.
Najfajniejsza jest zjeżdżalnia.
Huśtawka. Drabinki, wspinanki i karuzela. Można się w dużo zabaw bawić, naprawdę fajnych. Cały czas uwielbiamy te drzewko. Ja najbardziej je uwielbiam i cały czas lubimy się bawić na placach. Dzieci się wszystkie fajnie bawią. Szczęśliwe są. Szczęśliwe. Wszystko mi się tu podoba. Najbardziej nasz ogród, bo jest niesamowity.
Przed nami niedzielny koncert gwiazdy światowego formatu Petera Gabriela, który odbędzie się na stadionie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w ramach Live Festival Oświęcim 2012. A już w sobotę na oświęcimskim rynku zagra Dżem. Głównym partnerem Live Festival Oświęcim 2012 jest miasto Oświęcim.
Peter Gabriel to jest guru tego, co dzieje się w muzyce od lat 80. i 90. Dla mnie osobiście rzecz niepodważalna. To jest człowiek, który wprowadził muzykę na zupełnie inny szczebel, jeżeli chodzi o muzykę popularną. To jest człowiek, który nie tylko tworzy muzykę, ale przy pomocy swoich genialnych, fenomenalnych pomysłów na pokazywanie muzyki tak naprawdę ją tworzy i nam pokazuje. I także będzie nam ją pokazywał podczas tego koncertu, bo trudno mówić, że to jest koncert, to jest ogromne przedsięwzięcie, to jest widowisko.